Cześć! Jeśli to oglądasz, to znaczy, że jesteś event managerem. Jesteś jak dyrygent orkiestry, tylko czy na pewno wszystkie instrumenty są ci znane? Już wiesz, że wydarzenie bez rejestracji wideo będzie po prostu zapomniane. Ale jak sprawić, aby film był odpowiednio wykonany? Oto kilka kruczków, na które warto zwrócić uwagę podczas wideorelacji z eventu. Po pierwsze, to co robi największe wrażenie na widzach, to pełna widownia. Dlatego wystrzegaj się ujęć sali nagranych podczas przerw. To nie będzie dobra wizytówka twojego eventu. Poczekaj, aż sala się wypełni i zacznie tętnić życiem. Punkt drugi. Foldery i materiały promocyjne ładnie wyglądają. Ciastka i napoje całkiem smacznie, ale niestety nie wnoszą nic do wartości filmu. Nadaj przedmiotom odrobinę życia. Pokaż je podczas interakcji z człowiekiem. Event to specyficzne miejsce, gdzie poziom hałasu może balansować w górnych granicach. Ważne, aby ekipa filmowa posiadała odpowiedni sprzęt nagrywający, bo w przeciwnym razie osoba wypowiadająca się w filmie będzie słyszalna tak.
Naprawdę bardzo wysoka poprzeczka postawiona, jeżeli chodzi o konferencje, które mogłyby się wydarzyć w przyszłości i myślę, że mam nadzieję, że będzie kolejna edycja. Oczywiście
Zamiast tak.
najlepszym wykładem, moim zdaniem, był wykład pana Piotra Metza, który w 100% sprostał moim oczekiwaniom. Idealnie wpasował się w temat, który mnie interesuje.
A teraz przyjrzyj się dwóm otoczeniom rozmówcy i porównaj, które wolisz.
Bardzo inspirują mnie wypowiedzi wszelkich prelegentów tutaj na konferencji zebranych.
To szczegół, a wpływa na wizualny odbiór całego wywiadu. Punkt piąty. Nic nie cieszy bardziej niż radość ludzi, którzy biorą udział w twojej imprezie.
Podoba mi się na pewno organizacja, dużo ludzi.
Chcemy pokazać różnorodne oblicza przemysłu eventowego, przydatnego tak naprawdę dla każdego.
Obserwujesz, jak atmosfera narasta. Zauważasz zadowolenie na twarzach uczestników. To dla nich tworzysz swoją pracę, więc pokaż ich w akcji. I zapomnij o chwilowych słabościach. Teraz możesz już spokojnie wracać do dopinania wszystkiego na ostatni guzik. To co? Kiedy zaczynamy kręcić?